Zapraszamy na fragment książki pod tytułem Coś i Nic autorstwa Anny Paszkiewicz, do której ilustrację wykonała Kasia Walentynowicz, wydanej przez wydawnictwo Widnokrąg. Zapraszamy. Nic nie miało niczego na własność. Nigdzie nie mieszkało i nic dla nikogo nie znaczyło. W dodatku było małe, chude i niemal zupełnie przezroczyste. Zawsze samotne, zaszywało się w kącie ze smutkiem obserwując świat i ludzi. Z żalem słuchało tego, co o nim mówiono. Znów niczego nie widzę, oznajmiał z rozdrażnieniem siwy staruszek, przecierając zaparowane okulary. Nic tu nie ma! Wołały rozżalone dzieci, zaglądając do naprawdę głębokiego dołu, który ekipa budowlańców pozostawiła na obrzeżach podwórka. Nic z tego nie będzie, stwierdzał zniechęcony malarz, oceniając efekty swojej pracy. Nic nie rozumiem! Martwił się chłopiec, gdy pani od matematyki tłumaczyła dzieciom bardzo trudne zadanie. Co innego coś było naprawdę ważne. Okrągłe, duże i bardzo z siebie zadowolone. Zawsze znajdowało się w centrum wydarzeń i budziło sensację. Na pewno coś widziałem! Chwalił się szczęśliwy astronom po tym, jak ujrzał tajemniczy obiekt, który przeleciał nad miastem. Coś takiego! Wołała z radością pewna pani, bez trudu mieszcząc się w sukienkę, której nie nosiła od lat. To było coś niesamowitego! Ogłaszała w radiu znana podróżniczka, powróciwszy z dalekiej wyprawy. To naprawdę coś! Stwierdzał jakiś mądry krytyk po obejrzeniu filmu, na którym tylko on jeden nie zasnął. Coś jest na rzeczy! Orzekała sławna pani profesor, odpowiadając podczas konferencji na pytania dziennikarzy. Słysząc te wszystkie okrzyki radości i zdumienia i zachwytu, coś aż pęczniało z dumy. Coraz częściej chwaliło się głośno, jakie jest ważne i niezastąpione. O małym, niepozornym nic mówiło wyłącznie z pogardą. I pewnie niewiele by się zmieniło, gdyby coś, nic nie spotkały się przypadkiem w pewnym parku. Moi kochani, jeżeli chcecie się dowiedzieć dalszej historii Coś i Nic, zapraszamy do Biblioteki Dziecięcej, ulica Brzozowa dziewięć A, środkowe wejście. Po wysłuchaniu fragmentu opowiadania chciałabym, żebyście z tych oto elementów wykonali pracę plastyczną zainspirowaną książką pod tytułem Coś i Nic. Zapraszamy serdecznie do zabawy.